Dawno nie było odcinka ze skoczni widzów, więc czas nagrać. Jeżeli film Ci się oczywiście spodoba, no to fajnie, jakbyś zostawił łapkę w górę i zasubskrybował kanał. My lecimy z tematem, mamy dziesięć skoczni Bucuretti albo Bucuretti albo Bucuretti. Napiszcie, jak to się powinno czytać po rumuńsku. Odpali, odpaliła nam się skocznia w nocy. E, takie ustawienia zaraz zmienimy. No ale dobra, zobaczmy od początku, może od początku, okej, możemy, dobra, zmienimy na dzień i włączymy dwa metry pod narty. Skocznia o rozmiarze osiemdziesiąt osiem metrów. Na takiej odległości jest usytuowany punkt H S i no, z wiatrem dwa metry pod narty da się już tutaj polatać. Ile jest belek maksymalnie? Dużo, bardzo dużo. No może nie aż tak bardzo, ale dwanaście. No słuchajcie, skocznia wygląda ładnie, tak charakterystycznie właśnie dla, dla tej skoczni. Są, jest flaga Rumunii, jest oczywiście fajna konstrukcja, nie jakaś bardzo skomplikowana, no ale też, też nie jakaś bardzo taka domyślna z template'iku. Oczywiście template'ika tu absolutnie nie widać. Troszeczkę na górze lewituje, no ale nad tym, na tym się nie będziemy skupiać. No, schodków troszeczkę brakuje i tak dalej. Są takie szczegóły, które oczywiście tworzą cały urok danej skoczni. Tutaj brakuje, no ale oczywiście są barierki, jest tam jakoś to z, zaprojektowane, przemyślane. Aha, z piętnastej belki skoczyłem, oczywiście się wywaliłem, Sabidżan połamał kolana. Skocznia przyjemna do skakania, można sobie na luzie polatać. Lecimy dalej. Błędne skały K dziewięćdziesiąt, czyli bardzo podobny rozmiar skoczni, ale ta skocznia jest usytuowana w bardzo ciekawym miejscu między takimi y, rzeczywiście skałami, górami, bardzo bym powiedział ostrymi y, z, z, na, na wierzchołku. No i zobaczmy, jak to wszystko wygląda. Tu się bardziej spada niż żyły te skoki. Ciekawe miejsce dla kibiców generalnie. No niektórzy tam niżej, niektórzy wyżej. Ciekawa ogólnie, w sensie konstrukcja jako konstrukcja, ale ciekawe położenie tej skoczni, tak między górami i też, no generalnie, no profil, no taki nic specjalnego, to bardziej się spada, ale skocznia przyjemna również, bez barierek, kibice mogą w każdej chwili wejść, ale oczywiście są kulturalni. W nocy błędne skały są bardzo ciemne, nie da się niestety skakać, nic kompletnie nie widzę, gdzie, gdzie jest próg, nie wiem, czy wy cokolwiek widzicie, bo ja ledwo co widzę, o tam tylko domek dla sędziów się tam w środku coś paliło, no ale generalnie w nocy się nie da rozgrywać tu konkursów.
Chaux-Neuve.
Chaux-Neuve. Chodzi o nazwę oczywiście kolejnej skoczni, bo właśnie jedziemy do Francji na H S sto osiemnaście. Tak troszeczkę większa skocznia i o, widzę, że model, model tej skoczni jest, jest bardziej dopracowany i taki, można powiedzieć, bardziej profesjonalny. Zaraz przejdziemy na górę. Oczywiście skoczyłem sobie z przyzwyczajenia, bo jak odpala się skocznia, no to tak z, przy, z przyzwyczajenia mam, że skaczę. Ale zobaczcie, na górze jest jakiś budynek, obiekt, w środku chyba nic nie ma, ale widzimy tutaj są barierki, są schodki. Fajne położenie, ładny ten budynek jest, naprawdę powiem wam. No tutaj brakuje mm, tylko telewizora i jakiejś kanapy. Tutaj mamy jakiś w ogóle garaż. W garażu pewnie, no w garażu nic nie ma. No taki, nie, nie wiem co to jest w sumie, jakiś schowek. Napiszcie, do czego to służy w ogóle. Tutaj płotek taki, tutaj płotek taki, więc jest różnorodność. Ładny ten budynek jest, to muszę przyznać. Może skoczymy sobie z F cztery. Profil skoczni też wcale nie jest taki zły. Skocznia, muszę przyznać, bardzo ładna.
No, zobaczymy, jak daleko mi się uda polecieć z F cztery. Ładny skok! Brawo, Sabirżan. W ogóle był czas nocny, dwudziesta trzecia czterdzieści pięć i było jasno. Nie wiem, ustawię sobie na piątą, to też będzie jasno. O, na tej skoczni nigdy nie ma nocy. Bardzo interesujące zjawisko. Oczywiście link do wszystkich skoczni, do pobrania wszystkich skoczni macie w opisie pod tym filmem. Również w komentarzu możecie ocenić te skocznie. No, skocznia we Francji bardzo przyjemna. A teraz wybieramy się w daleką wyprawę poza Europę, bo do Stanów Zjednoczonych, Iron Mountain K sto czternaście. Ależ konstrukcja nas tutaj spotkała, wow! Może sobie z tej kamery skoczymy? Ciekawa perspektywa do oglądania skoków narciarskich na żywo. Łatwo się domyśleć, że skocznia jest retro. Bardzo dobrze chyba dopracowana ta konstrukcja. Nie wiem do końca, jak wyglądała kiedyś tam w rzeczywistości. Oleż pasywnie, ale no kurczę, tutaj muszę przyznać, w, w grze jako model cały skoczni jest bardzo dobrze dopracowany. Fajny, fajny, fajnie to wygląda wszystko i tak dalej. Te szczebelki, no ładnie, ładnie. Są oczywiście schodki, są belki. Jeszcze raz sobie skoczymy, może z F cztery teraz. Oczywiście nie ma tutaj żadnych band. Nie ma też, jest tylko jedna linia w ogóle na tym zeskoku, ta niebieska, K sto czternaście. No słuchajcie, jak na razie nie mieliśmy jakichś wielkich skoczni. Kolejna skocznia, która mi się podoba w tym odcinku. Bardzo ładna, bardzo ładny model, bardzo ładna konstrukcja. Jeszcze sobie raz oddamy, a może czekajcie, może zobaczymy, jak wygląda skocznia w nocy, tylko wyląduje. No niestety chyba sobie nie zobaczymy, jak wygląda skocznia w nocy, bo jest po prostu ciemno. Rottenman K czterdzieści, kolejna mała skocznia, kolejny mały obiekt. Nie jest rozbudowany. Mam wrażenie, że już patrzyłem na tą skocznię na live'ie, ale w odcinku jej nie było, więc, więc postanowiłem ją tutaj dać. Kolejny obiekt, bardzo ładny, taki urokliwy dosyć, no o wiele mniejszy niż poprzedni, poprzednie kilka obiektów. No K czterdzieści, ale chodzi mi też o rozbudowę, no ale generalnie przemyślany i są te metry na tych bandach, i są tutaj ładne schodki, są beleczki, jest obra-, obramowanie, taki płotek tutaj zrobiony, da się poskakać fajnie na chillku, można sobie potrenować. Obiekt kolejny, no taki urokliwy, no ma tutaj jakąś taką charyzmę w sobie ten obiekt, taki klimacik się wytworzył, takiej małej miejscowości gdzieś w górach, gdzie jest taka właśnie mała skocznia i trenują te małe dzieciory, no i potem są Kamilem Stochem. Skocznia w nocy nie ma nocy, jest dzień, więc można sobie w nocy poskakać. Z Austrii wybieramy się do Rosji, kolejny mały obiekt. W ogóle tutaj są, no nie ma takich wielkich obiektów, oprócz taki mamut, tak naprawdę są bardzo, bardzo no, niewielkie te obiekty, ale dobra, Soczi H S sto sześć. Dłużej się ładowało, więc pewnie konstrukcja jest i większa, tak jest. Już na pierwszy rzut oka można zauważyć, że naprawdę dopracowane do ostatniej klamki, można by rzec. Jest budynek na samej górze skoczni. Tutaj nie wiem, co to w sumie, no dla, pewnie dla skoczków, tutaj sobie skoczkowie siedzą, obserwują i tak dalej. Tu mamy jakieś, tu mamy jakieś drzwi, spoko. <laughs> Dużo klamek, dużo klamek jest, to muszę przyznać. Widać całą konstrukcję tej skoczni. Na górze, jak wyjdziemy na górę, no to mamy... Wow, trybuny są! Uhuhu, to jest duży obiekt.
Ładnie to wygląda, oczywiście zaraz przejdziemy się, będziemy to, zobaczymy to z samego dołu. Co to jest? Jestem ciekawy, ale trybuny no wyglądają imponująco. Może skoczymy sobie, zobaczymy też profil skoczni. Oczywiście skocznia istnieje w rzeczywistości, Soczi H S sto sześć i poprawny skok, ale właśnie chodzi mi bardziej o te trybuny. Super to wygląda naprawdę, wow, tutaj jest większa ta trybuna, tylko zastanawiam się, co tutaj jest. To jest... Czy, czekaj, czekaj, to wyglądają jak takie przebieralnie nad morzem na jakiejś plaży, ale to chyba nie o to chodzi. Czy to są jakieś automaty? Nie, nie mam pojęcia, co to może być. Napiszcie w komentarzach. Są tutaj barierki, trybuny również dopracowane. Brakuje tutaj, słuchajcie, podium, albo tutaj, bo tu już dużo miejsca, albo tutaj by się zmieściło, ale takie nawet i małe podium by było fajne i to by jeszcze dało takiego klimaciku tej skoczni, no ale generalnie, ogólnie, bez tego podium i tak robi to spore wrażenie. W nocy oczywiście skocznia oświetlona, da się skakać, no przecież to jest pełna profeska, pełna profeska e, została tutaj wdrożona, bym tak powiedział, w budowaniu tego, tego modelu, tej skoczni w D S J. Super projekt, super model, super skocznia, lecimy dalej. I wracamy do Polski, Szczyrk H S sto cztery na nasze polskie podwórko, oczywiście również skocznia realna, rzeczywista, istnieje na, w prawdziwym świecie. E, skoczymy sobie od razu. I H S sto cztery, kolejny mały obiekt, już mówiłem, że tylko jeden mamut chyba tylko, więc, więc no mało tych dużych skoczni, ale kolejna skocznia, która jest naprawdę dopracowana i wygląda tak samo jak w rzeczywistości, po prostu. Jeszcze raz sobie skoczymy, może z tej perspektywy, a może z F cztery, ładnie, ładnie, ładnie. Tak jak wspominałem, już kolejna dopracowana super skocznia, wszystko przemyślane, schodki są na górze tak jak w rzeczywistości. Ja nie pamiętam, bo wy mi kiedyś pisaliście w komentarzach, co to jest właściwie, to, no to jakiś hangar, nie wiem co to, więc napiszcie mi jeszcze raz w komentarzach, co znajduje się w Szczyrku na samej górze w tym domku. O, tutaj też mamy wejście, takie schodki, poręcze, wszystko ładnie, spaść raczej ciężko, L E D też mamy, zobaczmy jak skocznia wygląda w nocy. No na kolorowo nie świecą, bo to by było trochę dziwne, jakby w rzeczywistości na kolorowo świeciły. A spóźniłem wyjście z progu, oczywiście skocznia oświetlona, da się skakać, chociaż troszeczkę ciemno. Taki mamut H S dwieście czterdzieści cztery, w końcu duża skocznia, robiona na templejciku, już możemy zauważyć, ale podobno tutaj jest coś z bulą, nie tak? Albo bardzo tak, więc zaraz sprawdzimy. Czy tutaj ciężko przelecieć bulę? Tak, ale mi się udało, zahaczyłem końcówką nart o bulę, ale właśnie, oto tutaj coś autor właśnie pisał o tej buli i rzeczywiście miał rację, ciężko przelecieć, trzeba mieć e, większe umiejętności chyba, chociaż ja nie, tutaj się nie chwalę, że ja umiem w to grać, no bo zdecydowanie są lepsi ode mnie w tą grę, no ale powiedzmy, że skoczka w locie umiem utrzyma, utrzymać prosto, więc już jakiś tam level wyższy, powiedzmy, niż ten początkujący jest, ale dobra, skupmy się na skoczni. Oczywiście skocznia na templejciku, jak już mówiłem, więc tutaj na wyglądzie się bardziej nie będę skupiać.
Ale właśnie skupię się, no tutaj już mi łatwiej idzie, no tak, jak się kilka razy skoczy, no to później już się wyczuje. Jeszcze sprawdzimy, bo być może w nocy coś jest. Być może w nocy coś jest innego, no chyba powiem wam, że lepiej wygląda ta skocznia w nocy. Są ledy takie, nie wiem, niebieskie, czy to jakiś fiolet, nie wiem, napiszcie w komentarzach jaki to kolor, ale takie fioletowo-białe, ależ jasno, ojeny, ależ jasno, jaka perspektywa w ogóle się mi włączyła i... A, tak, koniec kariery. Zagórz, bez kraju, bez e, wielkości skoczni, bez żadnego punktu konstrukcyjnego, nie to kliknąłem, Zagórz, włącz mi się. Co znajdziemy w Zagórzu? Aha, taka mała, klimatyczna skocznia położona gdzieś w Beskidzie Dolnym, czy jakoś tak, nie, nie w, Ży- w Żywcu może. Nie no, oczywiście Zagórz, nie wiem gdzie leży Zagórz, może w górach, nie, nie wiem. No tak, i tak sobie możemy skakać do końca świata jeszcze jeden dzień dłużej. No i tak można skakać na takiej małej skoczni. Nie wiem, możecie pobrać, przetestować, napisać, jakie macie <laughs> spostrzeżenie, jakie emocje w was wzbudziła ta skocznia. I ostatnia skocznia, Zakopane tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, K sto szesnaście, skocznia retro, która istniała, rzeczywiście był konkurs w sezonie dziewięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt dziewięć na takiej właśnie skoczni rozgrywanej. Mamy też trybuny. Wow, jaka tam jest fajna wieża, chodźmy tam. Tu mamy trybuny oczywiście, Zakopane dziewięćdziesiąt dziewięć, bardzo ładne, to, no, no, to są takie małe drzewka, krzaczki, ale ładny napis. Trybuny, no i tutaj, słuchajcie, wieża, to jest, czy to jest wieża sędziowska? Być może. No chy-, chyba tak, wydaje mi się, że tak, ale fajna ta wieża. Mam wrażenie, że odwzorowane bardzo dobrze. Zresztą jak każda skocznia w tym odcinku rzeczywista była bardzo dobrze odwzorowana, ta jest kolejną skocznią, e, która jest, e, która jest bardzo dobrze odwzorowana. Ktoś mi dzwoni na telefon. Sytuacja uspokojona, chociaż ten telefon dalej wibruje, nie wiem, później zobaczę. E, no tak, mamy tutaj wieżę, skończyliśmy na tej wieży, mamy też te trybuny. Na dole trybun nie ma, dlaczego ja tak wolno się przesuwam? Na dole trybun nie ma, tutaj w ogóle nie ma żadnego obramowania, żadnej poręczy, żadnych band. Kibice sobie e, mogą wejść, ale są kulturalni, nie wchodzą. Na górze mamy, żadnego obiektu nie mamy na górze, e, ale mamy, no nie wiem w sumie co to jest. Są schodki, zielone schodki, na górze właśnie mamy jakiś podest, miejsce do stania, albo nie wiem. Tu mamy też jakiś taki właśnie garaż. Co oni tu trzymają? W nocy o godzinie dwudziestej trzeciej czterdzieści pięć skocznia prezentuje się następująco. Dosyć niespotykane w Polsce zjawisko całodobowego dnia, no ale zdarzyło się nam w grze. I to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeżeli tak, to fajnie, jakbyście zostawili łapkę w górę, zasubskrybowali kanał, będzie mi bardzo miło. No i to by było tyle. Oczywiście przypominam, że możecie wysyłać swoje własne obiekty, swoje własne skocznie stworzone przez was na mój adres mailowy. Wszystko macie w opisie, wszystkie social media i tak dalej. No i co, dziękuję jeszcze raz za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!